Czym jest BIOS i jak działa? Czy zdarzyło Ci się włączyć komputer i pomyśleć, co dzieje się, zanim pojawi się Windows? BIOS to mały program zapisany na płycie głównej, firmware, który budzi komputer. Uruchamia się jako pierwszy po naciśnięciu przycisku i daje podstawowe instrukcje, dzięki którym procesor może komunikować się z resztą sprzętu. Gdzie się znajduje i po co istnieje? Pomyśl o nim jako dyrygencie orkiestry. Znajduje się w heapie na płycie głównej i ma nuty, instrukcje, które kierują muzykami, C P U, pamięcią, dyskami, kartą graficzną, aby zagrać we właściwej kolejności. Bez niego procesor nie wiedziałby, gdzie szukać systemu operacyjnego. Co dzieje się po włączeniu komputera? Po włączeniu BIOS wykonuje POST, szybkie sprawdzenie, czy pamięć, C P U, klawiatura i dyski działają. Następnie szuka systemu do uruchomienia, H D D, S S D, U S B i przekazuje pałeczkę. Jeśli coś zawiedzie, wydaje sygnały, piski lub komunikaty, które pomagają zidentyfikować problem. POST, C M O S i firmware, prosto wyjaśnione. POST to test startowy. C M O S to mała przestrzeń przechowująca ustawienia, kolejność bootowania, czas, opcje włączone, wyłączone. Firmware to oprogramowanie wbudowane, BIOS jest jego rodzajem. Wyobraź sobie, firmware równa się przepis, BIOS równa się kucharz, który według niego pracuje. BIOS versus U E F I, jaka jest różnica? U E F I to nowocześniejsza wersja BIOS-u, więcej funkcji, lepszy interfejs, obsługa większych dysków i zabezpieczeń. Wiele nowych komputerów używa U E F I, ale rola uruchamiania systemu pozostaje ta sama, tylko narzędzia są bardziej współczesne. Kiedy zmieniać ustawienia BIOS-u i ryzyka? Możesz ustawić czas, kolejność bootowania, włączać, wyłączać porty i w niektórych przypadkach podkręcać sprzęt. Ale zmiany bez wiedzy mogą uniemożliwić start systemu. Aktualizacja firmware'u rozwiązuje problemy, ale jeśli coś pójdzie źle, komputer może przestać działać, aktualizuj tylko wtedy, gdy to konieczne. Jak wejść i aktualizować? Ostrożnie. Zwykle informacja pojawia się przy starcie, klawisze Del, F dwa, Escape, zależnie od producenta. Aktualizując, postępuj według wskazówek producenta komputera lub płyty głównej, wybieraj oficjalne aktualizacje i czytaj informacje o wersji. Zrób kopię zapasową przed zmianami. Szybkie podsumowanie i praktyczne wskazówki. BIOS to pierwsze oprogramowanie komputera, testuje sprzęt, wskazuje, gdzie jest system i przekazuje mu kontrolę. Jeśli korzystasz z komputera tylko do codziennych zadań, raczej nie musisz tam nic zmieniać. Jeśli jesteś ciekawy, wejdź do konfiguracji, zobacz, co robi każda opcja i zapytaj przed zmianą, a jeśli coś pójdzie źle, zanotuj stare ustawienia, by móc wrócić.